Dobra, moi drodzy, witam was pięknie. Witam was pięknie w nowym odcinku Dooma The Dark Ages. Będziemy kontynuować tą jakże zajebistą grę. <laughs> Jakże zajebistą grę, a jest naprawdę zajebista, naprawdę zajebista. Co prawda może pod względem wizualnym nie jest to najlepsza gra, jaka wyszła w tym roku, ale jest to nadal ładnie zrobiona gra, mimo wszystko. Ale przede wszystkim bardzo klimatyczna, jeśli chodzi o grafikę. W przypadku Dooma The Dark Ages już się nie rozbija o grafikę. Zresztą w Eternalu też ta grafika nie była wcale jakaś wybitna ani nadzwyczajna. Tak naprawdę w Doomie 2016 jeszcze mogliśmy mówić o jakiejś tej szacie graficznej, która w 2016 roku w przypadku gier PC-owych wyróżniała się jakoś. Natomiast okidoki, teraz sobie tu wskoczymy. Natomiast Eternal już się jakoś super bardzo pod tym względem nie wyróżnił. Przynajmniej w moim osobistym mniemaniu. Wiem, że każdy człowiek ma swoje odczucia, tak? Każdy ma swoje odczucia i coś, co według mnie nie było nie wiadomo czym, to niektórym mogło się naprawdę bardzo podobać. Ja nie twierdzę, że Eternal, nie zrozumcie mnie źle, Eternal nie był brzydki. On pod wieloma względami był bardzo, ale to bardzo ładną grą, ale tak naprawdę dopiero ten pełny potencjał wydobyto z niego dzięki właśnie tej technologii RTX, tak, Ray Tracing. Wtedy można by, gdyby już tak od początku to wszystko wyglądało, tak? I wyglądałoby to tak bez <laughs> konieczności posiadania tych kart z RTX-em, bo popatrzmy prawdzie w oczy, dałoby się, to myślę, że wtedy sytuacja wyglądałaby zupełnie inaczej w przypadku Eternala. Z tego względu, że Eternal w momencie jak wyszedł, 20 chyba marca 2020 roku, no co by nie mówić, Był grą wyglądającą dobrze, momentami bardzo dobrze, ale nie było to nic nadzwyczajnego, tak? Nie tak jak na przykład jest w przypadku Dooma 2016. To jest świetna broń, naprawdę, mega. Pff, taka kula, nie? Świetnie to jest, można ją nawet załadować. Pę! O, ale to jest dobre. Od razu mi się... No wiem, że to muszę to powiedzieć, ale od razu mi się kojarzy z Heretikiem. Kojarzy mi się z Heretikiem dokładnie z tą bronią, co się strzelało kulami. Pamiętacie? Jakoś mi się ta broń tak kojarzy z tym Heretikiem. No są w tej grze, ja już jestem na swoim playerze, na którym sobie gram sam dla siebie, ja już jestem dalej, tak? Sporo dalej w grze. I naprawdę no, jest mnóstwo w tej grze takich aspektów, które zahaczają o pierwszego Quake'a, czy tam trzeciego, tak jak to mówiłem, czy to trochę Heretika, ale muszę przyznać, że jakbym tak miał postawić The Dark Ages obok Eternala, to według mnie Dark Ages lepiej pasuje na Dooma dwójkę niż Eternal. Mimo że w Eternalu teoretycznie od strony merytorycznej poszli w tym kierunku, w którym poszli także w przypadku Dooma Eternala, czyli akcja w dużej mierze odbywała się na ziemi i tak dalej. No, w Eternalu właśnie poszli w tym takim bardziej fabularnym kierunku jak w Doomie 2. Tutaj mamy do czynienia z grą, która opowiada o tym, co się działo przed Doomem 2016, na długo przed. Ale mimo wszystko, grając w tego Dooma The Dark Ages, mam taki mega posmak Dooma dwójki. W szczególności im dalej się w tą grę wchodzi, tym więcej jest w niej tego Dooma 2. Drugiej części Dooma. Mówię tutaj o Doomie 2 z 94 roku, tak. Ale ogólnie rzecz biorąc, jest to... Można znaleźć w niej wiele elementów z gier, z różnych gier ID Software, tak. Zresztą podobnie było na Eternalu. Eternal by też był taką mieszanką innych gierek, które były wydawane wcześniej przez ID Software, tak. Chociażby też mocno zaciągało w nim Quake'iem 3 Areną. Dobra, kolesie.
It's time for payback. Okej. Masz, kurde, kiścieniem. Kiścień rządzi. Koniec. Jeszcze ci z rozpędem to zrobiłem, gość. Super jest też zrobiony Revenant. Podoba mi się ta postać. Revenant, czyli pamiętajcie, kościotrupek z dwoma działami. O, coś ci odpadło, koleś. I dup. Koniec, kolega. Yeah! I ryb gościa. I koniec. Sprawa załatwiona, nie? Naprawdę, naprawdę tutaj jest ten klimat. To jest, w szczególności wiecie, no tutaj jeszcze jak tutaj. Tutaj to tak też to czuć, ale później, jak się w szczególności jak się dociera do piekła, to jest mega Doom 2. W piekle to jest totalny Doom 2. Mówię wam. Jak się dochodzi do piekła, to jest totalny Doom 2. No a w Eternalu to też mieliśmy takie, zalatywało. Tam momentami zalatywało Quake'iem 2, zalatywało Quake'iem 3. Zauważyłem, że właśnie w tych Doomach, nowych Doomach, czy to w Doomie 2016, czy Eternalu, czy tym The Dark Ages, bardzo mocno zalatuje Quake'ami. Mega, ale to są, wiecie, no to się nie ma co dziwić, no. To jest, jak to się mówi, spuścizna ID Software i tak będzie te gry czuć w nowych grach ID Software. To jest tak, jak się grało na przykład, dla tego przykładu grało się chociażby w Rage'a, tak? To w Rage'u też momentami zalatywał on pierwszym Doomem, innymi razy też zalatywał Quake'iem 1, więc to nie jest tak, że Rage był totalnie oryginalny i tylko czuć w nim było tylko samego Rage'a. Nie, nadal czuć w nim było także i inne gry, stare gry ID Software.
Oho. Koleżka został przerobiony bardzo szybko. Bardzo szybko przerobiony na prosiaczka. Powiem wam, że mam nadzieję, że mnie słychać w ogóle, jak ta muzyka zagrywa. Trochę jeszcze bardziej to przyciszę. Chyba gościu zginął, coś mi się tak zdaje. Z tymi gościami, powiem wam, z tymi tarczami takimi jest, tak ja to zauważyłem, że pierw trzeba pokonać wszystkich innych przeciwników. Ten tutaj gościu przybiegł. Yeah! Koniec. Haha, świetna sprawa, naprawdę. Wspaniałość. Wspaniałości. O ty. Nie wiem, co tu się działo, ale... Koniec. Haha, yeah. Mega zajebista jest ta gra, naprawdę. Ożeż ty. Oho. Wybacz, kolega. Wybacz, kolega z Afryka. Okej. O kurde, ten tutaj dostał. Dead. I pajączek też. <laughs> Pajączki są świetne. Na Eternalu też. Też je bardzo lubiłem. A wy powiedzcie mi, po moi drodze, jakie są wasze ulubione potwory z tych nowych Doomów? Bardzo mnie to ciekawi. Mówię tutaj, czy to Doom 2016, czy Eternal, czy jeśli mieliście okazję zagrać już w The Dark Ages, to też mnie właśnie ciekawi, czy Też mnie bardzo to ciekawi, czy... Znaczy, który potwór jest wasz ulubiony? Kurde. Come on. Ale żeś zerwał. Okej, leci pocisk. A, to takie zwolnienie mam. Cyk. Bum. Dobra. Kończymy to. Kończymy zabawę, koleś. Przyznam, że czasami się zdarzają, nie wiem, czy o tym wspominałem, takie błędy, że na przykład nie da się jakichś drzwi otworzyć, albo gdzieś znacznik pojawia się, w szczególności jeżeli na przykład miałem taką sytuację, że musiałem wyciągnąć taką baterię skądś i zanieść do tego swojego robota Atlasa, tak? Ale musiałem wtedy skończyć grę i wyszedłem z gry i jak wróciłem drugiego dnia, to gra nie zapamiętała mi tego znacznika. Znaczy zapamiętała, że wyciągnąłem baterię, ale nie zapamiętała tego znacznika tam, tak? Na poprzednim save'ie nowy znacznik się pojawił i pokazywał mi, gdzie mam iść, tak? A jak wczytałem tą samą misję, dałem kontynuuj drugiego dnia, to nie było tego znacznika, gdzie mam iść. Był tylko znacznik na to miejsce, z którego wyciągnąłem wcześniej baterię, ale przecież baterię już wyciągnąłem, tak? No to po co miałby mi być potrzebny znacznik w tym miejscu? Ale co by nie mówić, naprawdę gierka jest mega, mega super, mega super. Dobra ludzie, tu było tak pokrótce, dzięki za pooglądanie tego. No i bywajcie.